Bogna, jaka sprawa została rozwiązana? O jaką sprawę ci chodzi? O co ci chodzi w ogóle? Powiedz. Powiedz, o co ci chodzi.
O to, żebyś się rozliczył rachunkami, za co wydałeś yy, donaty.
Ale przecież donaty są moje. Donaty są moje, ja się nie muszę z niczego rozliczać. Za podróż? Za, yy, za te momenty, kiedy zbierałem na wyjazd, na to wszystko? To przecież byłem na wyjazdach. Byłem na wyjazdach. Spełniłem, spełniłem cele. Nie było tak, że ani razu, kiedy y, był cel y, na wyjazd y, do pani Beaty, tam do, do Poradza, że ja wziąłem pieniądze i ja tam nie pojechałem. Nie zdarzyło się ani razu coś takiego. To z czego mam się rozliczać? Za co mam się rozliczać? Z tobą mam się rozliczać? Teraz też za wsparcie kanału mam się rozliczyć? Co chcesz wiedzieć? Co kupiłem? Że kupiłem sobie no, nowe majtki? O to ci chodzi, bo nie wiem.